Nasza brązowa medalistka Igrzysk Olimpijskich z Tokio już w domu. Po kilkunastogodzinnej podróży Malwina Kopron wraz z trenerem Witoldem Kopronem, prywatnie dziadkiem, zameldowała się w swoim rodzinnym mieście. W poniedziałek na placu Chopina przywitali ją mieszkańcy Puław.
To ogromny zaszczyt dla nas, dla Puław, dla Lubelszczyzny i Polski, że mamy tak wspaniałą osobę, która zrobiła coś, co wydawało się niemożliwe, przekroczyła granice, bo proszę Państwa, jeszcze rok temu, to brzmi jak film sensacyjny, gdyby to się odbyło w Tokio, ta olimpiada, rok temu by Malwinka nie mogła wystartować, bo los ją okrutnie, można powiedzieć, wtedy doświadczył, wystawił na próbę zdrowotną, ale wyszła z tego zwycięsko. I wiele miesięcy, można powiedzieć od zera zaczęła, wiele miesięcy nie mogła trenować. A pokazała teraz, co można zrobić, gdy ma się w sobie pasję, gdy ma się w sobie wielką siłę połączoną z wrażliwością, co widzimy, bo silna osoba, a łzy radości, łzy wzruszenia. Pokazała, co można zrobić. Zdobyła trzeci medal olimpijski dla Lubelszczyzny, reprezentując, jako mieszkanka Puław, reprezentując nas, Puławian.
W imieniu swoim oraz całej Rady Miasta Puławy gratuluję najszczerzej jak potrafię. Chcę przekazać, że jesteśmy dumni z takiej puławianki. Dziękujemy za to, że rozsławia imię Puław na całym świecie. Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu swoim Rady Miasta oraz przybyłam tutaj z taką silną grupą 60 dzieciaków najmłodszych Puławian, które dzisiaj, jak rozmawialiśmy na zajęciach, jesteśmy w trakcie trwania półkolonii, wszystkie wiedziały, kim jest Malwina Kopron i nie mogły się doczekać na to spotkanie.
Medalistkę i jej trenera przywitali także przedstawiciele sponsora naszej zawodniczki, Grupy Azoty Puławy.
Chciałbym w imieniu Grupy Azoty i Grupy Azoty Puławy bardzo podziękować za wzruszenia, emocje, których mogliśmy doświadczyć pani. Jesteśmy dumni z tego, że mamy taką ambasadorkę naszej marki na świecie. Współpracę zaczęliśmy kilka lat temu, jak pamiętamy. No i mogę powiedzieć, że z biznesowego punktu widzenia to były najlepiej zainwestowane pieniądze w tej spółce. Oczywiście w dalszym ciągu będziemy z przyjemnością i mam nadzieję za zgodą zarówno pani Malwiny, jak i pana Witolda dalej współpracować z duetem państwa Kopronów.
I liczę na to, że kolejny zwrot nastąpi za 3 lata w Paryżu. To jest, szanowni państwo, przykład i zaprzeczenie tego, że z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciu. Ta rodzina zdobywa medale olimpijskie i wszyscy powinniśmy brać przykład z tak niesamowitego teamu. Bardzo serdecznie dziękuję raz jeszcze.
Sama Malwina Kopron nie kryła wzruszenia.
Ten medal to jest 12 lat ciężkiej pracy. I naprawdę <laughs> włożyłam w to bardzo dużo serca, dlatego ja bardzo wszystkim dziękuję za gratulacje. Dziękuję wszystkim, którzy wstali nam w nocy oglądać mnie na eliminacjach i dziękuję wszystkim, którzy <laughs> oglądali mnie najpewniej w pracy <laughs> we wtorek. Także bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za takie przyjęcie. Ja bardzo się cieszę, że jestem w stanie reprezentować to miasto w taki sposób, że jestem puławianką. Mam tutaj wspaniałą rodzinę, wspaniałych przyjaciół, którzy od zawsze mnie wspierają <laughs> i zawsze trzymali za mnie kciuki. <laughs>
Przede wszystkim dziękuję wszystkim za wsparcie, za gratulacje, za te trzymanie kciuków, za tą niewyspaną noc, ale warto było. Ja sam wiem, że warto było 12 lat się poświęcać, że warto było 11 razy w tygodniu trenować, że warto było 50 ton tygodniowo przerzucać, że warto było paręset tysięcy zrobić obrotów, żeby ten młot musiał polecieć tak daleko, aby był brązowy medal mistrzostw, znaczy, przepraszam, olimpijski. No cóż, ja podwójnie przeżywam. Przeżywam to jako trener, gdzie że te lata przepracowane są z nią nie zostały zmarnowane. Przeżywam tak samo podwójnie jeszcze, może jako dziadek, jako że to moja krew, że to właśnie myśmy dokonali. Dziękuję wszystkim, którzy nas wspomagali.
Tuż po zakończeniu części oficjalnej był czas na wspólne zdjęcia i autografy, a także spotkania z fanami naszej medalistki. Muzycznych tradycji w Puławach stało się zadość. Od wtorku w salach Puławskiego Ośrodka Kultury spotykają się miłośnicy bluesa, którzy wymieniają się doświadczeniem, a młodzi muzycy uczą się od starszych kolegów m.in. w klasach wokalnej, perkusyjnej, gitary elektrycznej czy harmoniki ustnej. Ich poczynania dokumentują słuchacze klasy fotograficznej. Zwyczajem ściśle związanym z okresem warsztatowym są koncerty gwiazd, których w tym roku również nie zabraknie. Na deski Domu Chemika zaproszono m.in. gitarzystę Jacka Moore'a czy Grażynę Łobaszewską z zespołem Ajagore oraz jak zawsze kadrę warsztatów. Poza koncertami odbywają się codzienne jam session w niedawno oddanym do użytku klubie Smok. Święto miłośników bluesa potrwa do niedzieli 22 sierpnia.
Lokalizacja Puław pozwala na dość szybkie i dogodne podróżowanie. Kilka lat temu modernizację przeszedł dworzec kolejowy, jednak nie wszędzie da się dojechać pociągiem. Poza tym problemem jest też odległość dworca od centrum miasta, stąd także duże zapotrzebowanie na transport samochodowy. Do 2016 roku funkcjonowało Przedsiębiorstwo Komunikacji Samochodowej w Puławach, jednak po jego likwidacji wszystkie połączenia przejęli przewoźnicy prywatni. Aktualnie odjazdy odbywają się z kilku miejsc, m.in. z przystanków MZK na ulicy Wojska Polskiego czy z przestrzeni zaaranżowanej pod supermarketem Kaufland. Niejednokrotnie mieszkańcy zwracali się do naszej redakcji z pytaniami i uwagami dotyczącymi komfortu i jakości takiego rozwiązania. W uwagach tych przewijała się także sprawa dbania o czystość i aktualność rozkładów.
Utrzymaniem przystanków komunikacji miejskiej, jak również rozkładów jazdy znajdujących się na tych przystankach zajmuje się Zarząd Dróg Miejskich. Wydział Nadzoru Komunalnego przekazał informację, aby zweryfikować stan tych rozkładów jazdy i ewentualnie usunąć te, które uległy degradacji.
Kolejną sprawą nurtującą mieszkańców naszego miasta jest popadający w ruinę budynek oraz plac po dawnym dworcu PKS, którego właścicielem aktualnie jest miasto. Obecnie znajduje się tam plac manewrowy, z którego korzystają ośrodki szkolenia kierowców i nieoficjalny parking. Co jakiś czas pojawiają się nowe pomysły na zagospodarowanie tego terenu, którego powierzchnia to około 10 tysięcy metrów kwadratowych. W 2017 roku ogłoszono konkurs, w którym projektanci składali swoje koncepcje, jednak z góry zaznaczono, że wybranie zwycięskiego projektu nie jest tożsame z jego realizacją. Założeniem konkursu było wskazanie możliwego kierunku zmian architektonicznych w centrum Puław. Póki co jednak Urząd Miasta nie widzi zasadności inwestowania środków w ten teren.
Zmieniany jest plan zagospodarowania przestrzennego dla tego terenu. No i w obecnej sytuacji ten obiekt wymaga poważnego remontu i ogromnych nakładów finansowych. Natomiast może się zmienić jego funkcja. W tej chwili jeszcze ostateczna wersja nie została ustalona, dlatego też przekazywanie środków czy finansowych nie jest możliwe, no bo może się zmienić docelowo funkcja dla tego terenu.
Czyli na razie mieszkańcy nie mogą się spodziewać, że coś się zmieni w kwestii komunikacji.
W tej chwili takiej możliwości nie ma.
Przepływająca przez Puławy Wisła jest największą rzeką Polski. Często słyszy się o zwierzętach, które uciekły z prywatnych hodowli lub zostały do rzeki wypuszczone. Czyżby podobna sytuacja miała miejsce w naszych okolicach? Jeden z mieszkańców Puław zgłosił się do naszej redakcji z nagraniem nietypowego stworzenia, które zauważył na przełomie lipca i sierpnia podczas pobytu nad Wisłą.
Pierwszy raz byłem nad Wisłą 29 lipca i wtedy, siedząc na drzewach, zauważyłem to zwierzę płynące.
No to tak jakieś zaskoczenie. Z początku myślałem, to bóbr, ale po szybkości, z jaką się poruszało, to wyglądało na to mi, że to może jakieś, że to było jakieś, pierwszy odruch to był pies, ale później zorientowałem się, że to nie, że to jakieś zwierzę, którego nie mogłem zidentyfikować. Ten łeb taki podobny mi był z początku do krokodyla, później to mówię, może foka, nie? Ale w rezultacie no, nie mogłem dojść, co to jest. I po przyjściu do domu opowiedziałem żonie, żona mówi, no to mogłeś to sfilmować, no ale to było zaskoczenie, nie? Na drugi dzień, 30 lipca, byłem znowu na rybach i znowu się to pojawiło. No i wtedy już wziąłem telefon i nagrałem to. To byłem na tamie za osadnikiem, ostatnia tama, tam gdzie jest właśnie przerwana jest opaska, przerwana tama i ono się tam, to zwierzę właśnie w tamtym rejonie jest. Podejrzewam, że ono cały czas tam jest, chociaż po 30 lipca przyszła duża woda, tam ze 2 metry przybyło, no ale podejrzewam, że jeśli gdzieś już ma jakieś lokum, to chyba cały czas tam jest. Także trzeba by się tym dobrze zainteresować, nie? I to obserwowałem jeszcze, co dodam, że obserwowałem to zwierzę zawsze w godzinach tak gdzieś 7:20, pół do ósmej rano.
Aktualnie zarówno eksperci, jak i nasza redakcja nie są w stanie zidentyfikować nagranego zwierzęcia. Pozostajemy w kontakcie ze specjalistami w celu ustalenia dokładniejszych informacji i możliwości ewentualnej pomocy. W piątek w Puławskim Urzędzie Stanu Cywilnego odbyła się bardzo przyjemna uroczystość. Wręczono medale za długoletnie pożycie małżeńskie. Tego rodzaju wyróżnienie jest przyznawane osobom, które przeżyły ze sobą 50 lat. Zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami to odznaczenie nadaje prezydent Rzeczpospolitej Polskiej na podstawie wniosków lokalnych urzędów stanu cywilnego. W imieniu głowy państwa odznaczenia wręczają przedstawiciele władz samorządowych. W przypadku Puław medale jubilatom obchodzącym Złote Gody wręczał prezydent Paweł Maj, który nagrodził w ten sposób 32 pary. W tym roku uroczystość wyglądała inaczej niż w latach ubiegłych. Wręczanie medali następowało w kilku turach. W przeszłości małżonkowie obchodzący Złote Gody byli odznaczani w sali pompejańskiej Starostwa Powiatowego. W tym roku miejscem wręczenia był Puławski Urząd Stanu Cywilnego. O wspomnienia sprzed 50 lat oraz drogę do sukcesu zapytaliśmy małżonków.
Duży mróz z sańmi pojechaliśmy do Urzędu Stanu Cywilnego. No pięknie było. Szron na koniach. No.
Była zima stulecia. Przede wszystkim liczy się miłość, wyrozumiałość,
I szacunek dla drugiej osoby.
tolerancja dla drugiego człowieka i na tym staraliśmy się opierać nasze małżeństwo. Cieszyliśmy się dziećmi, teraz cieszymy się wnukami i jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy doczekać tej chwili.
Puławy dawno nie widziały takiej imprezy. W niedzielę 5 września na terenie Mariny odbył się piknik rodzinny Pożegnanie lata. Co prawda impreza rozpoczęła się około 15 i trwała do wieczora, jednak gwoździem programu był koncert gwiazdy. W tym roku nad Wisłą wystąpiła Cleo. Organizatorzy chyba nie spodziewali się tak wielkiego zainteresowania koncertem. Parkingów dla zainteresowanych imprezą zabrakło nie tylko na 6 sierpnia. Również mieszkańcy Kołłątaja musieli zmierzyć się z nie lada wyzwaniem, próbując zaparkować około 17. Inspektorzy do spraw bezpieczeństwa mieliby doskonały materiał do analizy i szkoleń, obserwując niedzielny tłum. Po występie gwiazdy na scenie swoje skecze prezentował działający od 1994 roku kabaret Ciach, zabawiając pozostałych oraz przybyłych nieco później widzów. Na koniec, aby trochę rozgrzać chłodny wrześniowy wieczór, zespół pieśni i tańca po Wiśle zaprezentował widowisko Sobótki.
Otwarty pod koniec czerwca nowy skatepark w Puławach, na który tak długo czekali mieszkańcy, cieszy się ogromną popularnością młodzieży, szczególnie w godzinach popołudniowych i wieczornych na jego terenie spędza czas wielu młodych ludzi. Niestety część z nich nie szanuje naszej wspólnej własności. Niedawno zakończona inwestycja, która pochłonęła 6,5 miliona złotych, już nie wygląda tak jak kilka tygodni temu. 2 miesiące wystarczyło, by wandale zniszczyli część infrastruktury w tym miejscu. Sam prezydent miasta zwrócił uwagę na skandaliczne zachowanie niektórych osób przebywających w nowo otwartym obiekcie. Drewniane ławki i stoły, przy których można odpocząć, zostały pomazane markerami. Samozwańczy artyści nie oszczędzili także budynku przy wejściu od ulicy Niemcewicza. Szafki służące do przechowywania rzeczy mają zniszczone zamki i powyrywane drzwiczki. Największe zniszczenia jednak dotyczą samej toalety. Uszkodzono w niej mechanizm wejścia i poboru opłat oraz zdewastowano jej wnętrze. Zniszczone zostały także bramki wejściowe, w których brakuje zamków i nie da się ich zamknąć. Wandali nie odstraszył założony na skateparku monitoring. Część osób dokonujących zniszczeń udało się zatrzymać i miejmy nadzieję, że poniosą oni konsekwencje swoich czynów. Pamiętajmy, że by móc korzystać z obiektów miejskich w komfortowych warunkach, powinniśmy dbać o ich stan techniczny i wizualny. W przeciwnym wypadku wielomilionowe remonty mijają się z celem. Nie mieli szczęścia organizatorzy 10. Międzynarodowego Festiwalu Orkiestr Dętych. Weekend okazał się wyjątkowo kapryśny pogodowo i wszystkie zaplanowane w plenerze koncerty zostały odwołane. Jednak inwencji i sprawności organizatorom zarzucić nie można. Koncerty zaplanowane na powietrzu szybko zostały przeniesione pod tak zwany dach. Na szczęście nasze miasto dysponuje wieloma miejscami, gdzie można zorganizować występy. Inauguracja została przeniesiona do hali sportowej Zespołu Szkół Technicznych, natomiast koncerty do Galerii Zielonej, a gala finałowa do Domu Chemika.
Zanim jednak gala finałowa się rozpoczęła, wszystkie orkiestry zagrały krótki wspólny występ na placu Chopina. Tak więc miłośnicy występów orkiestr dętych mogli podziwiać kunszt muzyczny uczestników. Przypomnijmy, że w festiwalu wzięły udział orkiestry z Ukrainy, z Lwowa i Kijowa oraz orkiestry z Polski, m.in. Gostynina, Zatoru, Chodzieży, Końskowoli, a także Puławska Orkiestra Dęta.
Zbyt obfite opady deszczu spowodowały erozję ziemi z nasypów drogowych na części obwodnicy Puław na wysokości wiaduktu nad ścieżką rowerową prowadzącą do zakładów azotowych. Niepokojące zdjęcia pojawiły się w mediach społecznościowych. Osuwisko wygląda na tyle poważnie i groźnie, że można wnioskować o tym, że lada moment może dojść do zapadnięcia się jezdni. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad uspokaja. Na pytanie, co dalej z tą usterką, usłyszeliśmy, że jest aktualnie naprawiana i nie ma powodów do obaw.
Natychmiast służby utrzymaniowe przystąpiły do zabezpieczenia tego miejsca i obecnie trwają prace, tam już tam jest zabezpieczone i to nie ma wpływu na ruch drogowy, to znaczy nie będzie wyłączany ani pas ruchu, ani nie ma to wpływu na bezpieczeństwo kierujących.
21 września 2021 roku minęło dokładnie 60 lat od momentu powołania Puławskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Początkowo dzisiejsza PSM nosiła nazwę Spółdzielnia Mieszkaniowa Nadzieja. Kiedy członkowie założyciele, którzy na jesieni 1961 roku powoływali spółdzielnię do życia, prawdopodobnie nie zdawali sobie sprawy z tego, że wspólnota ta będzie odgrywała tak ważną rolę w życiu kolejnych pokoleń Puławian. Przez 6 dekad działalności zasoby mieszkaniowe stale się rozwijały, a dzisiaj to ponad 50% substancji mieszkaniowej naszego miasta. W piątkowe popołudnie odbyły się uroczystości jubileuszowe, podczas których wręczono m.in. wyróżnienia i odznaczenia.
Mało kto z nas wie, jak te kluby działają. Mieliście dlatego Państwo okazję spojrzeć, że ta działalność kulturalno-oświatowa jest prowadzona i że ona się rozwija i że sporo ludzi korzysta.
Z okazji jubileuszu 60-lecia Puławskiej Spółdzielni Mieszkaniowej pragniemy złożyć gorące życzenia wszelkiej pomyślności, poczucia spełnienia i satysfakcji w długoletniej służbie na rzecz naszej spółdzielni. Dziękujemy za Waszą pracę i przekazujemy Wam, Szanowni Włodarze, wyrazy uznania oraz wdzięczności za trud, jaki wnosicie w dotychczasowe zaangażowanie oraz lata niestrudzonego wysiłku w budowaniu pozytywnego wizerunku naszej firmy. Niech ta rocznica stanowi dla Państwa źródło siły i inspiracji do dalszego funkcjonowania Puławskiej Spółdzielni A następne jubileusze były również satysfakcjonujące jak ten, który dziś spółdzielnia ma okazję uroczyście obchodzić.
Podczas uroczystego spotkania odznaczeniami i wyróżnieniami spółdzielczymi oraz branżowymi odznaczono najbardziej zasłużonych pracowników spółdzielni. Do rąk kilku pracowników PSM trafią także odznaczenia państwowe, które zostaną wręczone podczas uroczystości, która odbędzie się za kilkanaście dni w Urzędzie Wojewódzkim w Lublinie.